Co to jest wielki dom? Ten wielki dom to jest chrześcijaństwo. Dziewiętnasty werset. Wszakże fundament Boży stoi niewzruszony i ma tę pieczęć na sobie. Zna Pan tych, którzy są Jego, a więc są też tacy, którzy nie są Jego. I Pan zna tych, którzy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa. Pan zna tych, którzy są zbawieni, którzy uwierzyli w Jego Syna, Pana Jezusa Chrystusa i mają życie wieczne. Są zbawieni raz na zawsze, niezależnie od uczynków, na podstawie doskonałej ofiary Pana Jezusa Chrystusa. A widzimy, że niestety wokół tego fundamentu, bo nie można powiedzieć, że na tym fundamencie, powstała wielka stodoła, wielki budynek chrześcijaństwa. I to chrześcijaństwo z nazwy, które zawiera w sobie ludzi niezbawionych i zbawionych. Zbawionych i niezbawionych. Jest to przemieszane i tutaj Paweł opisuje to jako wielki dom. I w tym wielkim domu są nie tylko naczynia złote, naczynia złote to są wierzący w Pana Jezusa Chrystusa ludzie, srebrne to są odkupieni przez Pana Jezusa Chrystusa ludzie zbawieni, ale też drewniane, czyli takie, które życia Bożego w sobie nie mają, i gliniane, czyli takie, które są całkowicie bez tego pierwiastka elementu odkupienia i zbawienia, nic Bożego w nich nie ma. Jedne służą do celów zaszczytnych i potrafi tak być, że jakieś gliniane lub drewniane naczynie jest używane w miejscach, w których w ogóle nie powinno być kogoś, kto nie jest dzieckiem Bożym. Nagle za kazalnicą staje ktoś, kto jest niezbawiony i głosi Słowo Boże, choć sam jest niewierzący i idzie do piekła. A z drugiej strony widzimy, że prawdziwe dzieci Boże też nie zawsze zajmują właściwe stanowisko, bo dają się uwikłać w sprawy tego świata. I dwudziesty pierwszy. Jeśli kto, dość, kto siebie czystym zachowa od tych rzeczy pospolitych, będzie naczyniem do celów zaszczytnych, poświęconym i przydatnym dla Pana, nadającym się do każdego dzieła, do wszelkiego dzieła dobrego. I tutaj jest wezwanie. U nas jest to oddane tak, że nawiązuje to do wieku, ale tu nie chodzi o wiek, tylko o pewien rodzaj pożądliwości. Młodzieńczych zaś pożądliwości się wystrzegaj, a zdążaj do sprawiedliwości, wiary, miłości, pokoju z tymi, którzy wzywają Pana z czystego serca. Nawet najstarsi ludzie mogą tego nie pojmować, że celem jest zdążać do sprawiedliwości, wiary, miłości, pokoju z tymi, którzy wzywają Pana z czystego serca. Co to znaczy z czystego serca? Słowo Boże mówi, że ludzie czystego serca będą oglądać Boga. Bo Pan Jezus to powiedział w kazaniu na górze: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. W Dziejach Apostolskich jest powiedziane, że Bóg przez wiarę oczyścił serca tych, którzy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa. List do Galacjan mówi, że my jesteśmy synami Bożymi przez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa.